No i dobra, jesteśmy przy zamku Drahim. No to przeszukajmy go. Zacznijmy od dołu. Oho. Biała mewa. No dobra, ją nawiasem mówiąc możemy sobie od razu wykonać. Chwila. Tutaj. Brakuje mi nalewki z mandragory. I wiśniówki na spirytusie. Dobra, to się zdobędzie. I pamiętnik Prycea Adriena. Dobra. Zobaczmy. Ten pamiętnik. Kijan sprawi się znakomicie. Źle się stało rzecz jasna, że profesorek Gloden zaginął gdzieś w podziemiach Estajar z resztą elfickich schematów, ale już sam szkic miecza stalowego jest wart tyle, co klucz wiosek w południowej Redanii. Podzieliliśmy się zdobyczą na pół zgodnie z umową. Ja zatrzymałem schemat miecza stalowego. Kijan zabrał ze sobą schemat na kuszę. Muszę przyznać, że zakonserwowane odcie głowy reszty członków wyprawy nie były mi potrzebne, acz imponuje mi sumienność i rzetelność Kijana. Wszak Wiedźmin dał słowo, że żaden z archeologów żyw ze Kijan nie wyjdzie. I nie wyszedł. Tym bardziej mi żal, że Kijan nie przyjął oferty. Jako mój osobisty garde du corps nie brakowałoby mu niczego. Stosowny żołd, na śniadanie kawior i truskawki, na obiad homary, co dzień kąpiel, nadworny cyrulik, a i kurtyzany obojga płci. Okej. Jakby mu czego brakowało, ze mną. Okej. Widać lubi szlajać się po świecie, bo nie wierzę, by Jakub z Dębichy mógł mu dać więcej niż ja. Jakub z Dębichy, podrzędny kapitan, co za garść koron przewozi do Novigradu dziwki dla portowych Alfonsów. Może w końcu jakiś sztorm tę dziurawą kryptę zatopi i Kijan wróci do mnie z podkulonym ogonem. Dalej jakieś wulgarne bazgroły, reszta nieczytelna. Ludzie mówią, że latający jeleń, na którym pływał Kijan, rozbił się u wybrzeży Niw. Dzięki moim klątwom nieźle. Może by wstąpić do szkoły czarodziejów Ban Ard. <laughs> Okej.
Tutaj chciałem sobie jeszcze odznaczyć te klingi wszystkie. Dobra. Tu tak samo. Tu mamy dużo tych składników nowych. Tyle, dobra, zobaczmy te miecze. Nie postacie, rzemiosło. Jeszcze lepszy od mojego. Okej. Jestem zdziwiony. To bardzo. Dobra, to pójdziemy sobie do naszego Hattoriego. Poprosić, by wykonał miecze. Szkoda, że ten jego tak krótko mi posłuży. No, zobaczymy, może to pomyślę jeszcze. Ostrze z Bremerwurt. Auć. Dobra, nie chciałem tego zrobić. Tam już chyba wyżej nie było wejścia. Było. Dobra, to ja niepotrzebnie zszedłem w ogóle. Bo tu jeszcze wyżej jest wejście. No, dobra. Tam pewnie nic konkretnego nie było. Tutaj zresztą też niespecjalnie. Skrzynka. Znaczy, nie skrzynka, tylko jakiś pakunek. Nie mogę sięgnąć. Ulepszona wilga. Okej. Dobra, no to tyle. Coś tutaj może jeszcze jest. Przeszukamy całe. Okej. Oho.
Ślady krwi prowadzą do piwnicy.
No to sprawdźmy. Gul.
Gule ściągnęły ciało na dół, ale to nie one go zabiły. Skóra jest nienaturalnie blada i popękana. Powinienem przeszukać tę wieżę.
No dobra. Czyli co, mamy jakieś zadanie nowe? Tak nagle troszkę. Czyli znowu muszę się przejść po tej wieży. No cóż. No dobra, niech będzie. Pieseł.
Ślady są głębokie, nierówne. Ktoś uciekał w panice na oślep.
Mhm. Gdzie te ślady są? Mhm.
Skóra blada, chociaż nie stracił krwi, czyli to nie wampir. Cokolwiek zobaczył przed śmiercią, nieźle się wystraszył. Ciało wysuszone na wiór, ślady poparzeń, robota południcy. Wszystko wskazuje na to, że to południca. Unika mnie, ale jeśli zdobędę coś, co do niej należało, będzie musiała mi się ukazać. Może wyznaczono za nią jakąś nagrodę?
Mhm. Sprawdzimy. Przy okazji dowiemy się, kim może ona być.
A to Feller westchnął seller.
Mamy tablicę. Cześć jego pamięci. Leśne licho. Biała dama. Zlitujcie się nad dolą chłopów. Pola pod miastem nawiedza upiór. Co wygląda... Okej. No to idźmy do wdowy.
Przecie to jasna wieczny ogień.
Witajcie, mistrzu.
Przychodzę w sprawie Białej Damy.
Taką miałam nadzieję. Tyle to moje ogłoszenie wisi, że już wyblakło na słońcu.
Wygląda na to, że ta wasza dama to południca.
Czyli bogowie, biedna Lusia.
Ta Lusia miała brać ślub, prawda?
Tak, rodzice przyobiecali ją kowalowi z miasta. Majętny był, prawda, ale starszy niż elfie ruiny. Lusia uciekła sprzed kobierca na pole i podcięła sobie żyły srebrnym sztylecikiem, który dostała na zrękowiny. Czekajcie, pokażę wam. Rodzice Lusi nie chcieli go ani do grobu złożyć, ani sprzedać. Poprosili, żebym przechowała.
Potrzebuję jakiegoś osobistego przedmiotu, żeby ją wywabić i przegnać. Ten sztylet byłby akurat.
Weźcie, tylko zabijcie Lusię tak, żeby już więcej nie cierpiała.
Ej, ludzie, ludzie.
Dobra. No to wracamy tam. No ale, kurczę. Ciekawa sprawa. Tak najpierw zbadaliśmy, co tu nawiedza kogoś, a dopiero potem znaleźliśmy zlecenie na to. Zapiszmy. I nałóżmy na ostrze olej przeciw upiorom. Chwila. Ona jest upiorem, czy... Upiory... Upiorem. Nie przeklętą. Dobra.
Graj, muzyko.
Auć. Ajajaj. Dobra, teraz będą kopie. No, dorwij ją, Geralt. Okej.
A, jesteś paskudny.
Paskudna, to ona, Geralt. To ona. O, dobra. Wróćmy do tej wdowy.
Dziewki kryć, wiedźmak idzie!
Witajcie, mistrzu.
Po problemie. Możecie wrócić na pole.
Dziękuję. Proszę, to pieniądze i niech wam się szczęści.
Okej. No cóż, zrobiliśmy kolejne zadanie. Teraz pytanie, czy idziemy na Skellige, czy coś innego? Wykonajmy te klingi u Hattoriego teraz.
Otwierać! W imię ognia! Wiemy, że w środku jest czarodziej Remi Villeroy, skazany
Oho. Wtrącimy się.
Zjeżdżaj, przybłędo! Nic tu po tobie!
Mogłem w lesie przy komandzie zostać. Tam choć śmierdzi.
Wyjdź w tej chwili, bo zabiję!
Słowo daję. Jesteście gorsi niż domokrążcy.
Wyjdź, Wiedźminie, bo i dla ciebie znajdę kajdanki.
Pomocy! Oni mnie spalą! Spalą żywcem! A ja nic...
Nic? Nic? A kto pichcił trujące eliksiry? Kto loży czarodziejek pomagał? Raporty im megaskopem wysyłał? Kto za pomocą czarów bełtał ludziom w głowach, he? Znamy się, Remi. Ciebie i twoje występki.
To było dawno. To już się nie powtórzy.
Tak, zadbamy już o to. Skuć go i jego sukę też.
Nie pozwolę na to.
Nikt cię nie pyta o zdanie, mutancie.
Coś mi mówi, że jednak się dogadamy. Bez słów.
Do mnie!
Nie ten znak. Ała, ła.
Okej. Dobra, ten czarodziej jest mocny. Aj.
Dziękuję. Gdyby nie ty, zabiliby mnie. A Luiza i mały... Strach pomyśleć.
Triss Merigold, znajdź ją. Może będzie w stanie ci pomóc.
O, oby. A tymczasem weź to. Ja z czarami zrywam na dobre. Tobie może się jeszcze przyda, choćby przy następnym spotkaniu z łowcami.
Ta, coś mi mówi, że długo na nie nie będę czekał. Bywajcie.
Okej. Co dostaliśmy? Kamień runiczny. Dobra. No to cóż. Do Hattoriego w końcu chodźmy.
Równy z siebie gość, Geralt.
Tam mogę jakoś się tepnąć do niego? Nawet nie muszę, to tu blisko już. W sumie po co ja jaskółki użyłem?
Ostrzegam cię, uważaj obwieśniku.
Mogę poczekać do rana w sumie następnego. Okej.
Ludzie, poratujcie. Znam jak niezawodny.
Dziwce majtki.
Prędko ci dorośnie, obecność tutaj to obraza wiecznego ognia.
No i Hattori. Mam zlecenie.
Witaj, Ejpharze.
Witaj, Geralt. Czym mogę ci pomóc?
Chciałbym, żebyś coś dla mnie...
I tak. Miecz kota. Drugi miecz kota. I kusza. Dobra.
Bywaj.
No i se użyjmy ich od razu. No, no. Zmieniamy klingi. Szkoda, że tej się muszę pozbyć. Ale kurczę, tam ma... Nie wiem, czy ten bonus nie powoduje, że ona jest jeszcze lepsza. I chyba powoduje. To tą klingę od Hattoriego zostawimy sobie na razie. Będziemy używać tylko miecza kota. Ale dobra, teraz cóż.
Sprzedajmy mu jeszcze rzeczy.
Witaj, Ejpharze.
Witaj, Geralt. Czy
Towary.
Pokaż mi swoje towary.
I tak. To mi zbędne. To mi zbędne. To sobie zatrzymujemy, to też. Sprzedajemy, sprzedajemy, sprzedajemy. To, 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 to. To. No i w sumie tyle. A. Masz koszulę? Tak z ciekawości? Nie masz. No dobra, mniejsza o to. Cóż, tyle. Bywaj.
Bywaj.
No i dobra, lecimy na Skellige teraz.